E, producenci zapomnieli, że... Mm, zapomnieli, że K K plus pociski rakietowe równa się zagłada. Yo, siemanko, z tej strony KKeyKeyed i witam was w kolejnym odcinku serii G T A San Andreas Free Playing i rozpoczynamy ważną informacją, która jest ważna tylko dla mnie, dla was nie, mu-, nie musi być taka ważna. Weź sobie dałem, żeby nam żyćkę się nadrobiło. Producenci dostarczyli nam, y, prototyp swojego samolotu, czyli Hydrę. I tam, y, tu jeszcze prototyp ich y, jetpacka. Jednak, y, nim się zajmiemy kiedy indziej, ale dzisiaj nam najbardziej zależy na tym samolocie. Więc, y, kręcimy w tym odcinku kolejną scenę, y, do tego, do teledysku. O kurde, ma ten... Mm, no, pionowy start. E, coś mi tam produ-, producenci mówili o tym pionowym starcie, tak więc sobie zmienię to może na, e, poziomy. No, no, dobra. Muszę jakoś tutaj podjechać ładnie, żeby nie uszkodzić. Szanić zupę jedziemy po prostu. Dobra. Dobra, musimy lecieć. Okej. I, i zaznaczamy sobie centrum, y, tutaj, skrzyżowanko na, na tutaj, no. Tu. I uwaga, ta scena będzie polegać na slow motion. Tak, będziemy, będę nawalał s-, do policjantów z pistoletów. Yy, I ten, i będzie, to wszystko będzie slow motion. Tu już drzewko ominąłem. Może się wykażę talentem stuntów. Ale wątpię w to. Fuck. Lol, mogłem zginąć, serio. E, producenci zapomnieli, że... Mm, zapomnieli, że K K plus pociski rakietowe równa się zagłada. Dobra, najwyżej rzucę jakieś flary dla jaj. Na serio, dla jaj. I wylo-, musimy wylądować w takim razie tutaj. Ja sobie tu wyląduję na autostradzie. Jakoś tak ładnie. Z drogi śledzie K K ląduje. E, to się nie rymowało. Z drogi śledzie, bo K K ląduje. Okej. Tak więc my tu so-, tu sobie zaparkujemy moją hydrę. Tutaj tak ładnie.
No. I szybko spierdzielamy stąd. O, najlepiej to sobie ją wysadzić, żeby nam już więcej nie przeszkadzała. Na razie jeszcze sobie wyłączymy trochę gliniarzy, ale tylko po to, żeby ten... Yy, no, żeby do, dojść tutaj. No. No już, Zdzisław Dupson. Dobra, hops. No jedź. Dalej, Zdzisław. No, jedzie. Beze mnie pojechał ham. Dobra, na piechtaka. A se, se po, trochę po, se pozapitalamy, to nie zaszkodzi. Spalimy tłuszczyk. Okej. Tak więc yy, wpisuję cheata na slow motion. Cheat to slow it down. I wszystko dzieje się wolniej. Nawet dźwięk jest fajnie zrobiony. Buja. Buja. I tak można lepiej wycelować. Dobra. Więc yy, na razie zmieniam. I zamknij. I teraz turn up, turn up the heat. Okej, więc akcja. Buja. What the fuck? O, helikopter, jak fajnie. Siema!
Get that motherfucker. Boom, headshot. Booyah. Oh, fuck you. I szybko podpierniczam jakiś motorek. O, dwa. Wa- Nie, nigdy nie lubiłem telewizji. Błękitny odbiór. <laughs> Czajcie tego? Co ty robisz, ziomuś? Myślisz, że mnie zabijesz? No ty możesz mnie zabić. Bodajże. O, pięć gwiazdek, za F B I przyjadą. Co jest trochę dla mnie złe. O, poszedł! Okej.
Okej, więc powracamy już normalnie. Co ty, gościu, odpierdzielasz? Mazaka. Lol? Czy ja w Bobcacie mogę go zabić przez dach? Lol? LOL! <laughs> Zarąbiste. Dobra, tak więc powiem wam, że to by było na tyle z tego odcinka. Boom headshot. Tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Oż ty piczo. No. Dupson, to było pio. Dobra. Tak więc jak się z wami żegnam, to by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, jak poleciał. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie. O, czekajcie, jeszcze stunta może mi się uda zrobić. Tak na szybko. Tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Nie, nie uda mi się teraz. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku z serii G T A San Andreas Free Playing. Jeszcze stunta na koniec. Stunta na koniec. Powiedziałem stunta na koniec. O! O! Coś, coś wyszło, coś wyszło. Tak więc ja się z wami żegnam. To, był, to było G T A San Andreas Free Playing. Gra była G T A San Andreas. Yy, I wow! Dupson! Dobra, tak więc to by było na tyle. O, cześć, ziomuś! Cześć, ziomuś! O, chyba już wiem, gdzie jesteśmy, fajnie. Dobra, tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Byłem KKeyKeyed, nadal jestem. I narka. I buziaczek. Narka.